Witam wszystkich, w tym odcinku przedstawię Wam wzgórze Donas. Jest to najwyższy punkt w Trójmieście, posiada on ponad 205 metrów nad poziomem morza. Znajduje się tutaj wieża telekomunikacyjna z tarasem widokowym na wysokości 26 metrów, na które można wejść w sezonie. Oraz co najciekawsze, zapomniany cmentarz XIX wieku. Założony został przez niemieckich osadników, którzy się tu osiedlili. Miejsce przestało funkcjonować w 1945 roku. Zapraszam więc do obejrzenia filmu z tego miejsca.